Cześć, z tej strony Maciej Kuchnik. Witam Cię w podcaście Rób WordPressa. Jeśli korzystasz z WordPressa, to na pewno znajdziesz tu coś dla siebie. Cześć, witaj w 27. odcinku podcastu Rób WordPressa. W tym odcinku poruszymy temat własnych taksonomii w WordPressie. Jeśli jeszcze nigdy nie spotkałeś się z tym pojęciem, za chwilę wszystko stanie się jasne. Na początku chciałbym wspomnieć, że jest to taka kontynuacja odcinka 26, w którym mówiłem o własnych typach postów, więc jeśli jeszcze nie słuchałeś tego odcinka, to polecam wysłuchanie, bo dzisiejszy odcinek będzie się łączył tematycznie z tym poprzednim odcinkiem. Również jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego podcastu, to zasubskrybuj go w swojej ulubionej aplikacji podcastowej, abyś był zawsze na bieżąco z nowymi odcinkami. No dobrze, ale o co chodzi tak naprawdę z tymi taksonomiami? Co to w ogóle jest, jak do tego podejść i czym są własne taksonomie? To taksonomie to jest po prostu nic innego jak kategorie i tagi, które znasz z WordPressa. Jeśli miałeś kiedykolwiek do czynienia z WordPressem, dodawałeś kiedykolwiek jakikolwiek post w WordPressie, to na pewno widziałeś gdzieś tam pole kategorii bądź tagów. Kategorie i tagi są to takie dwie podstawowe taksonomie, które są w WordPressie domyślnie i domyślnie obsługują one nasze wpisy, czyli możesz poukładać swoje wpisy według jakiejś tam kategorii. Kategorie możesz dowolnie uporządkować w porządku hierarchicznym i do każdego wpisu możesz dodać dowolne tagi opisujące po prostu zawartość danego wpisu. Jeśli chodzi o typy taksonomii, to wyróżniamy tutaj dwa takie podstawowe typy, czyli to jest taksonomia hierarchiczna, czyli taka jak na przykład kategorie, że możesz mieć kategorię jakąś główną, potem możesz mieć podkategorię w tej kategorii i jeszcze na przykład możesz mieć trzeci poziom zagnieżdżenia, czyli do tych podkategorii możesz dodać sobie jeszcze jeden poziom, czyli podkategorię do podkategorii. Tagi natomiast są taką strukturą płaską i tutaj nie ma hierarchii. Tutaj jakby każdy tag jest równoważny między sobą, nie możemy zrobić tagu jakby nadrzędnego czy podrzędnego w stosunku do innego tagu. Możemy tutaj użyć tylko takich równoważnych tagów i to jest właśnie ten drugi typ taksonomii, czyli taksonomie tak zwane płaskie. Jeśli kiedykolwiek robiłeś cokolwiek na WordPressie, no to zapewne wpisy na blogu były zorganizowane według jakiegoś tam scenariusza, który przyjął sobie autor danego bloga, danej strony, czyli były jakieś tam główne kategorie, być może były jakieś podkategorie. No ale co w sytuacji, gdy chcemy jeszcze jakoś dodatkowo skatalogować te wszystkie nasze treści, nasze wpisy, czy ewentualnie jakieś treści zawarte w takich własnych typach postów, o których mówiłem w poprzednim odcinku podcastu, Tam podawałem taki przykład katalogu z lampami. No i przy tym katalogu z lampami też mieliśmy taką potrzebę, że trzeba było po prostu jakoś opisać te lampy według jakichś tam parametrów, jakichś kryteriów. I tutaj z pomocą przyszły nam właśnie te własne taksonomie. I żeby dodać taką własną taksonomię do WordPressa, to masz dwie drogi, podobnie jak w przypadku własnych typów postów. Czyli albo możesz to zrobić w kodzie swojej wtyczki, swojego motywu czy motywu potomnego, po prostu dodajesz tam kilka linijek kodu odpowiadających za dodawanie właśnie takiej taksonomii do naszego WordPressa. Ewentualnie jeśli nie chcesz ingerować w kod, możesz użyć wtyczki. I ta wtyczka, którą polecałem w ostatnim odcinku, czyli ta Custom Post Type UI, bodajże ona się tak nazywała, podlinkuję ją w notatkach do tego odcinka. Ona również oprócz tego, że umożliwia tworzenie własnych typów postów, to umożliwia również tworzenie własnych taksonomii. Oczywiście nie jest to jedyna wtyczka, której możesz użyć i która pozwoli Ci stworzyć właśnie takie własne taksonomie, więc możesz użyć tej wtyczki bądź jakiejś tam dowolnej innej. Na pewno znajdziesz co najmniej kilka wtyczek realizujących właśnie taką operację jak dodawanie czy własnych typów postów, czy ewentualnie własnych taksonomii. I tutaj te taksonomie możemy dodać zarówno do tych standardowych typów postów w WordPressie, czyli na przykład możesz dodać kolejną taksonomię oprócz kategorii i tagów, która będzie dodana do wpisów, lub ewentualnie możesz dodać własne taksonomie do jakiegoś własnego typu posta, który sobie zdefiniujesz w swoim WordPressie. W ostatnim odcinku podawałem taki przykład katalogu lamp i tam również zastosowałem te własne taksonomie do skatalogowania tych wszystkich lamp, które będą w katalogu według takich kryteriów jak na przykład typ lampy, czyli czy to jest lampa wisząca, stojąca, jakaś tam sufitowa czy kinkiet, ewentualnie jakieś rzeczy związane z kolorem czy z kształtem lampy i tych taksonomii tam było jeszcze kilka. To pozwoliło opisać wszystkie te produkty, które są w katalogu według właśnie jakichś tam konkretnych kategorii, między innymi, tak jak mówiłem, kształtu, koloru, czy ewentualnie przeznaczenia, czy to jest lampa tam do łazienki, do kuchni, do pokoju. I w ten sposób każdy ten obiekt, każdy wpis, który był lampą, został opisany przez właśnie zestaw takich niestandardowych taksonomii i potem dzięki temu mogliśmy zbudować sobie taki katalog, bo te taksonomie dają nam przede wszystkim możliwość filtrowania wszystkich postów, które tam zostały przypisane do danej kategorii.
I dzięki temu mogliśmy sobie zbudować katalog, w którym możemy sobie filtrować właśnie po tych parametrach i wybierać tylko lampy na przykład wiszące do pokoju, czy wiszące do pokoju w kolorze białym na przykład, bo oczywiście te wszystkie zapytania możemy sobie łączyć i możemy bez problemu wybierać właśnie takie warunki łączone, że to musi być powiedzmy tam lampa właśnie do pokoju w kolorze białym, o określonym kształcie i załóżmy na przykład wisząca, tak? I wtedy WordPress połączy te wszystkie warunki i wybierze tylko wpisy spełniające wszystkie te cztery kryteria jednocześnie. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby też zastosować tutaj jakąś bardziej złożoną logikę. To, co mówiłem w tym przykładzie, że on wybierze wszystkie te cztery kryteria i wyświetli nam te posty, które spełniają wszystkie te warunki, to jest takie domyślne zachowanie WordPressa, takie standardowe, nie wymagające żadnego tam pisania programowania, tylko on nam po prostu to daje w standardzie już zaraz po dodaniu tych taksonomii. Oprócz tego, że możemy filtrować według tych taksonomii, bardzo często też przydają się takie niestandardowe taksonomie do wiązania treści między sobą. To znaczy, jeśli na przykład mamy jakąś lampę, która jest przeznaczona załóżmy do łazienki, no to według danej taksonomii możemy wyciągnąć jakieś podobne lampy, które będą na przykład w takim samym kolorze i również z przeznaczeniem do łazienki. Na przykład na podstronie danej lampy możemy wyświetlić jeszcze 3, 4 czy tam dowolną ilość takich podobnych lamp, które mogą zainteresować klienta. To jest oczywiście mechanizm bardzo dobrze znany z wszelkich sklepów internetowych, gdzie mamy rekomendacje jakichś tam podobnych produktów, które mogą nas zainteresować. To, o czym warto wspomnieć, to jest też bardzo dobre wsparcie od strony motywów WordPressowych dla takiego przeglądania właśnie tych niestandardowych typów postów, czy nawet standardowych wpisów, ale na przykład zgrupowanych według jakiejś niestandardowej taksonomii. Bardzo podobnie jak w przypadku własnych typów postów, tutaj również możemy przygotowywać takie dedykowane szablony, które będą nam wyświetlały albo na przykład całą taksonomię, czyli załóżmy, że mamy taksonomię na przykład kształt, no to wtedy wszystkie jakby elementy z tej taksonomii będą wyświetlane według jakiegoś tam szablonu, ale możemy sobie również zdefiniować dla jednego konkretnego kształtu jakiś dedykowany szablon. Oczywiście robimy to albo w motywie potomnym, no albo jeśli to jest dedykowany motyw, no to robimy właśnie to jako szablon w dedykowanym motywie, który na przykład wszystkie kształty będzie wyświetlał w jakimś tam określonym szablonie, ale na przykład dla kształtu powiedzmy okrągłego będzie wyświetlał jakiś zupełnie niestandardowy szablon dedykowany właśnie tylko do wyświetlania wszystkich elementów zgrupowanych według właśnie tej taksonomii i z przypisanym kształtem okrągłym. I tutaj możemy również bez problemu takie dedykowane motywy sobie przygotowywać, takie dedykowane widoki w zasadzie, bo to jest taki szablon, który jest częścią motywu. I tutaj WordPress wspiera to natywnie, nie trzeba wiele kombinować. To jest normalnie ujęte w hierarchii, jeśli chodzi o wczytywanie plików motywu. Bez problemu możemy sobie przygotować właśnie taki dedykowany szablon pod konkretną taksonomię czy pod konkretny element tej taksonomii. Jeśli masz jakąś większą ilość treści na swojej stronie, to dodanie takich własnych taksonomii może być bardzo dobrym pomysłem na zorganizowanie tego w taki czytelny i przyjazny sposób, bo bardzo często też spotykam się z takim błędem, że na przykład wpisy na blogu są grupowane w kategoriach i w tych kategoriach ktoś upycha takie różne klasyfikacje. Na przykład widziałem kiedyś taki przykład, gdzie był to blog z wypraw, z jakimiś tam opisami wypraw, taki blog powiedzmy turystyczny i tam w kategoriach były upchnięte takie klasyfikacje jak na przykład typy różnych tam wypraw, wycieczek, czy to są jakieś tam wycieczki górskie, czy jeszcze jakieś tam inne. Do tego była tam jeszcze taka klasyfikacja geograficzna powiedzmy, czyli tam chyba było rozbicie na województwa z tego co pamiętam i chyba jeszcze na zagraniczne jakieś tam wycieczki. Trzecim takim typem, który był tam zaszyty w tych kategoriach, no to były środki transportu, czyli czy to jest jakaś tam rowerowa, piesza, czy ewentualnie samochodowa wycieczka. To w tym momencie przykłady mówię z głowy, bo to było jakiś czas temu, gdy miałem do czynienia z tą stroną. Tu był problem taki, że to wszystko zostało upchnięte w tych standardowych kategoriach WordPressa, przez co nawet jakieś tam zbudowanie nawigacji czy próba filtrowania tego w jakiś taki sensowny sposób, no nie była najłatwiejsza i przysparzało to wielu problemów. Wystarczyło tutaj dodać po prostu niestandardowe taksonomie, takie jak na przykład lokalizacja i tam właśnie umieścić te wszystkie elementy związane z województwami, z tym czy to jest Polska. Tam zrobiliśmy po prostu taką taksonomię hierarchiczną, gdzie zrobiliśmy dwie główne kategorie. Tam była chyba Polska plus zagraniczne jakieś tam wycieczki i w Polsce był jeszcze podział, z tego co pamiętam, na województwa i chyba na większe miasta. Podobnie było to rozwiązane w przypadku tam środka transportu, że była to osobna taksonomia, gdzie były właśnie wymienione te środki transportu i wtedy bez problemu można było zrobić filtrowanie na przykład na zasadzie pokaż mi wycieczki z Małopolski i powiedzmy rowerowe. I już wtedy dostawaliśmy wszystkie wpisy, które dotyczą takich wycieczek z Małopolski, które miały oznaczony środek transportu jako rower.
Więc tutaj w bardzo prosty sposób możemy sobie zbudować bardzo rozbudowaną klasyfikację treści na naszych stronach, więc naprawdę zachęcam do używania tych własnych taksonomii, jeśli mamy jakąś większą ilość treści, którą chcemy zorganizować według jakiejś tam kategorii, jakichś podziałów, to to jest bardzo dobra metoda, aby taki system katalogowania sobie zbudować i tak jak mówię, można sobie to wyklikać nawet za pomocą jakiejś wtyczki, nie trzeba pisać ani linijki kodu, żeby nam to działało, bo co więcej, jeśli nie przygotujemy sobie takich dedykowanych szablonów, które będą wyświetlały nam te treści, to WordPress użyje po prostu takiego domyślnego widoku, jaki ma w danym motywie, czyli zwykle to będzie po prostu ten sam widok, w którym widzisz wpisy przyporządkowane do jakiejś tam kategorii. W tym odcinku to wszystko. Myślę, że pokrótce przybliżyłem Ci te własne taksonomie. Jeśli coś by było niejasne, czy miałbyś jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do komentarzy na maciejkuchnik.pl/027. W kolejnym odcinku porozmawiamy sobie o custom fieldach, o takich polach postmeta, które również możemy dodać do każdego wpisu w naszym WordPressie i tam możemy przechowywać jakieś dodatkowe dane dotyczące naszych wpisów, które możemy potem w różne ciekawe sposoby wykorzystywać. Zachęcam również do zapisania się na mój newsletter. Znajdziesz go na maciejkuchnik.pl. Dzięki temu będziemy zawsze w kontakcie. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!